Cześć, z tej strony Jasny, witam na kanale Gameralnie. Niedawno mówiłem, że wkrótce możemy spodziewać się zapowiedzi portów gier na nowego Switcha od takich wydawców jak Xbox czy PlayStation. Po wczorajszym otwarciu Gamescomu wiemy już, że Xboxowa Bethesda w 2026 roku uraczy właścicieli konsol Nintendo przygodami Indiany Jonesa, ale to jeszcze nie wszystko. Dzisiaj mam raczej szybkiego, ale w miarę ciekawego newsa, więc wytrwajcie proszę do końca. Najnowszy dodatek do gry Indiana Jones i Wielki Krąg zatytułowany Zakon Gigantów ukaże się na konsolach Xbox, komputerach PC oraz PlayStation już 4 września. W ramach wczorajszej przypominajki w trakcie odbywającego się w Niemczech Gamescomu Bethesda ogłosiła przy okazji, że gra wyląduje na Switchu 2 w przyszłym roku. Wydaje mi się, że format gry pasuje idealnie do przenośnego grania. Jeśli mam być szczery, to chyba zaczekam, aż dodatek będzie dostępny na Switchu i na nim go właśnie uruchomię. Pierwsza część przygód Indiany przypadła mi do gustu i z chęcią będę kontynuował tę przygodę, ale tym razem w nieco innym stylu. Pojawiła się jednak ciekawa informacja dotycząca innej popularnej gry Bethesdy, a mianowicie Starfielda. Już od jakiegoś czasu krążą plotki o tym, że gra ma się pojawić na PlayStation i większość osób oczywiście uważa, że to tylko i wyłącznie kwestia czasu. Gra jest już nieco połatana i w tandemie na przykład z PS5 Pro może być całkiem ciekawą propozycją dla właścicieli konsol Sony. W czeluściach internetu pojawiła się jednak jeszcze jedna informacja. Natethehate, odpowiedzialny za ogłoszenie daty zapowiedzi nowej konsoli Nintendo, jeszcze zanim zrobiło to samo Nintendo, tym razem przekazuje wieści na temat gry Starfield. Według niego Indiana Jones i Wielki Krąg nie będzie jedyną grą Bethesdy, która trafi na Nintendo Switch 2 w 2026 roku. Oprócz premiery na PS5 planowana jest premiera Starfielda na Nintendo Switch 2. Poczekałbym jeszcze z gromkim hurra, dopóki ta informacja nie zostanie potwierdzona z innego źródła. Jak widać jednak deweloperzy biorą się na poważnie za portowanie swoich tytułów na Switcha. Tak jak już kiedyś wspominałem, nie będzie chodziło jedynie o gry mniej wymagające, ale również te z nieco większym zapotrzebowaniem na moc obliczeniową. Jak będzie ze wspomnianym Starfieldem, zobaczymy, bo dla mnie to tylko plotka, ale przykład Cyberpunka wróży dobrze. Port CD Projekt Red przygotowany na konsolę Switch 2 zebrał dobre opinie, zatem mała konsolka Nintendo może spokojnie czekać na zapowiedzi kolejnych gier, również tych nieco bardziej wymagających. Jak już wspominałem w innym filmie związanym z portami gier na Switcha 2, musimy uzbroić się w cierpliwość. Gry innych wydawców będą spływać, ale należy poczekać, aż porty zostaną dopracowane i uzbiera się nieco większa baza użytkowników. To tyle w ramach dzisiejszego szybkiego donosicielstwa. W najbliższych dniach czekają nas kolejne Gamescomowe wieści. Jeśli tylko mi się uda, będę zamieszczał co ciekawsze kąski na kanale, ale jeśli nie, to przygotuję może jakieś podsumowanie, jak już kurz nieco opadnie. To tyle na dzisiaj, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału.
Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.